Ponad 100 młodych piłkarzy, 12 drużyn rywalizujących na dwóch boiskach. Tak wyglądał mikołajkowy turniej halowy drużyn z rocznika 2017 i 2018, zorganizowany wspólnie przez wicemarszałek Sejmu Monikę Wielichowską i burmistrza Kłodzka Michała Piszko. Gościem specjalnym turnieju był święty Mikołaj, który każdemu zawodnikowi wręczył upominek.
To jest najmłodszy rocznik. To jest rocznik 2017-18. Zapraszamy już od tego nowego roku 2019 wszystkich chętnych. Następnie jest grupa z Żak. Żak to jest rocznik 2016-15. Później mamy Orlika 2.14, 2.13, no i starszy.
Bardzo lubię grać w piłkę. Bardzo lubimy grać w piłkę.
A jak wam się podobają prezenty dzisiaj od Mikołaja? Tutaj
Fajnie, fajnie, ładnie.
Jesteśmy tutaj co roku, bardzo fajna organizacja. No, zresztą to dzieci głównymi aktorami są dzisiaj, nie trenerzy. My jesteśmy od pilnowania porządku, od pomocy, bo naprawdę takim dzieciom nie trzeba żadnych wskazówek, nie trzeba nic pomagać. One mają cieszyć się grą i tym bardziej, że jak jest Mikołaj i prezenty. Na pewno to jest fajna tradycja i trzeba zachęcać dzieci. No, ja z racji swojego zawodu do piłki nożnej, ale zachęcam ogólnie dzieci do sportu, do każdej dyscypliny.
Zaprosiliśmy oprócz dzieci z Kłodzka również dzieci z innych klubów sportowych z całego powiatu, z Lądka, z gminy wiejskiej Kłodzko. Udało nam się sprowadzić Mikołaja, który z tyłu za moimi plecami akurat wręcza każdemu z dzieci prezenty. Ja z tego miejsca chciałbym wszystkim dzieciom, jak i również ich rodzicom życzyć zdrowych, pogodnych, a szczególnie spokojnych świąt Bożego Narodzenia, aby były one spędzone w gronie rodzinnym, a samym dzieciom jak najwięcej uciechy i zabawy z prezentów, które otrzymają pod choinkę.
Na parkiecie uczestniczyły drużyny z Kłodzka, Ząbkowic Śląskich, Krosnowic, Radkowa, Starego Wielisławia, Stronia Śląskiego, Bielawy i Szczytnej. Nie zabrakło pięknych akcji i jeszcze ładniejszych goli.